Szczęść Boże! Witam serdecznie wszystkich tych, którzy śledzą naszego sanktuaryjnego Facebooka. Cieszymy się z Waszej obecności teraz w Wielkim Tygodniu. Dziś Wielka Środa. Dzisiejsza Ewangelia mówi o uczcie, którą Jezus spożył z apostołami. Właśnie przed tą ucztą Judasz zaplanował zdradę Jezusa. Nie chciał, by to wyszło na jaw, by któryś z apostołów się o tym dowiedział. Jednak Jezus krzyżuje jego plany. Na tej właśnie uczcie mówi uczniom, że jeden z nich go zdradzi. Nie wskazuje palcem, który to uczeń, ani nie wymienia jego imienia. Warto zwrócić uwagę na to, że Jezus przepowiada wielkie biada temu, który go zdradził. Biada oznacza także ubolewanie. Wiemy dobrze, że Judasz po wszystkich czynach, które dokonał, bardzo ubolewał. Trzeba także powiedzieć, że wielkie biada go spotkało za to, że przyjął komunię z nieczystym sercem, bo nie chciał się zjednoczyć z Chrystusem. W tym czasie epidemii także i nas może trapić takie ubolewanie, że nie możemy przyjść do kościoła, nie możemy uczestniczyć we mszy świętej, nie możemy przyjmować komunii świętej. Jednak to nie nasza wina i za to nie spotka nas żadne biada. Na czas tego, tej epidemii chciałbym wam zaproponować komunię duchową, która uspokoi trochę to nasze ubolewanie. A czym jest ta komunia duchowa? Komunia duchowa to duchowe zjednoczenie z Chrystusem. Trzeba powiedzieć, że każda komunia sakramentalna także ma prowadzić do duchowego zjednoczenia z Chrystusem. Jak przyjmować taką komunię duchową? Najprościej, gdy będziemy w naszych domach oglądali transmisję mszy świętej. Wzbudźmy sobie wielkie pragnienie przyjęcia Komunii Świętej. Żałujmy za nasze grzechy i uwierzmy w to, że Jezus jest prawdziwie obecny w tym małym kawałku chleba. Chciałbym wam zaproponować taką modlitwę, którą możecie użyć, gdy będziecie chcieli przyjąć taką komunię duchową. Posłuchajmy. Wierzę, o słodki Jezu, że jesteś rzeczywiście obecny pod postaciami chleba i wina. Kocham Cię z całego serca. Żałuję za grzechy, którym Cię obraziłem. Przyjdź do serca mojego, o Ty jedyne pragnienie moje. Rzucam się w Twoje objęcia, oddaję Ci się cały. O jedyny przedmiocie mej miłości, nie dopuść, abym się kiedy miał oderwać od Ciebie. Zachęcam Was wszystkich, abyśmy w tym czasie epidemii i świąt wielkanocnych jak najczęściej przyjmowali komunię duchową, aby stale być zjednoczonym z Chrystusem.